Siemano, to znowu ja. Trochę rzeczy się zmieniło względem ostatniego odcinka. Jak widzicie, buduję tutaj chałupę drewnianą. Nie wiem, na ile ona starczy, bo tu smoki latają, może w każdej chwili przelecieć i spalić. Ale buduję. Ogarnąłem, jak się robi już podstawowe rzeczy z krzemienia. Takie jak topór, kilof. No i nawet z kamienia niedługo będę robił też. Chciałbym dokończyć ten dom. Zrobić łóżko, mam już wełnę. Zrobić łóżko. No. To ja dokończę i wam pokażę zaraz. W ogóle patrzcie, jak tu drzewo się obala. Tak jak w prawdziwym życiu. Zaraz zetnę. I leży. I samo się nawet potnie na kawałki, to mi się podoba. O. Zbieramy normalnie żołędzie nawet. Żołędzie nie wiem, bo tu coś wymaga. Mm, jakieś rolnictwo osiem. Nie wiem na razie, o co tu chodzi. Czy to level ósmy, nie wiem. Narobimy teraz trochę desek. Deski nie robi się tak jak w zwykłym. Tylko się stawia i prawym się klika i się same też robią. Bardzo szybko tnie. I to trochę jest słabe, że topór się przy tym kończy. I muszę co chwilę robić, no ale... Dobra, jest już coś takiego. Troszkę pada do środka, ale na razie jest ok. Myślałem, że mam wełnę, ale potrzebuję jeszcze jednej. Bo mam dwa. To trzeba jakąś owieczkę. Tylko boję się po nocy iść, żeby znowu nie zginąć. Więc poczekam, aż nastanie dzień. I wtedy wyruszymy jakąś owcę zarżnąć. Dom jest w pełni kompletny, jak widzicie. Pokażę wam go z każdej strony. Tak wygląda, jest ładny, ma nawet dach. Taki. Będę musiał zrobić potem jeszcze jakąś piwnicę w razie ataku smoka, żeby mi wszystkiego nie rozwalił. Ale to potem. Teraz pierwsze, co trzeba zrobić, to znaleźć łóżko. To znaczy nie znaleźć, tylko znaleźć owcę i zrobić łóżko. Atakuje mnie szkielet i jakiś potwór. Zabarykadowałem się, bo nie mam drzwi. Nie wiem, może poczekam. Ale ciągle pada. Nie wiem, kiedy będzie dzień. Ciągle pada, nie chcę przestać. Wyjrzę na chwilę.
O, widzicie, tam jest jakiś potwór. Tam jakiś wilk. Nie chce się zbliżać. A szkielet był gdzieś tam. Dobra, trzeba się schować, bo za dużo ryzykuję. Robię sobie trochę jedzenia. Zjemy. Napiję się. I idziemy wreszcie może po to owce. Szkoda, że się życie nie regeneruje, jak jestem najedzony. To minus. Ło! One chyba nie atakują, co? Ło! Co to z niego leci? On tak gazy wydaje, takie wypuszcza. No to nieźle. O, jest. Przydałoby mi się węgiel. Bo w domu mam ciemno. Przydałby się, dobrze, dobrze. Dobra, w ogóle to trzeba wracać, bo jest noc. Zrobię pochodnie. Powinienem móc. Ej. Czemu ona się nie pali? Jak ją podpalić? A, już wiem pewnie. Dobra. Damy sobie tu, tu i tu. I teraz trzeba zrobić to. O, ale potrzeba żelaza. Ale wiem, widziałem żelazo tu gdzieś. Widziałem. O, tam jest. Tam. Dobra, wykopiemy. Może nas nic nie zabije. Czemu te, on tak pić chce co chwilę? Co? Czwarty level, ale czwarty level w kopaniu, czy czwarty level? Boję się chodzić po tej nocy, bo już mam dobry dom. Nie chciałbym tego stracić, bo jak nie mam łóżka, to mnie zrespi gdziekolwiek. Zrobiłem sobie miecz. Widziałem tu, że zombie biega w okolicy. Potrzebujemy czwartego levela, żeby wykuć te żelazo. To znaczy, żeby wykopać te żelazo. Spróbuję go zabić. On tu gdzieś... O! Tu jest. Ale trzech idzie. Dobra, może, może się uda.
Oj. Dawać, dawać, no. Jeden. Co to jest? Co to jest? Ej. Ale ciemno się zrobiło. U. Ale dałem radę. Dałem radę. Dobra, jest piąty level. Okej, teraz będziemy mogli iść normalnie te... A pójdę teraz. Zdobyć tą rudę tego żelaza. Co? To nie jest... To trzeba jakieś umiejętności mieć w kopaniu. A jak to sprawdzić? Pójdę tutaj i zaraz zobaczę. Odkryłem, o co tu chodzi. Jest tu wydobywanie i tu za level się przydziela przydziela się umiejętności. Mam trzy na trzydzieści dwa. Nowicjusz. Trzeba będzie level zdobyć i jeszcze jeden i będę mógł żelazo wydobywać. I to będzie dobrze. Już będę mógł żelazne wyposażenie. To już będzie spoko. Okej, nastał dzień. Trochę wydobyłem po nocy węgla, ale teraz możemy iść na spokojnie, mi się wydaje. Hmm. Potrzebuję wbić ten level, żeby zdobyć tę umiejętność. Dobrze by było też się czegoś napić. O. Jest. Jest węgiel i to dużo. Napijemy się. I idziemy po węgiel. Okej, możemy już poziom dodać. Aj. O, wróżka lecząca. Ulecz. Ej. Uciekła. Możemy już dodać poziom. Możemy. Jest. Dobra. O, jesteś. Ulecz. Regeneracja, dobrze. No, dzięki. Okej, możemy zdobyć te żelazo. Trzeba się cofnąć. Chyba tutaj to było. Tak.
No. Mamy, tylko szkoda, że tak mało. A nie, jeszcze tutaj jest. No nic tu nie ma ciekawego więcej chyba, co? O, jeszcze tu. A co to te zielone? To do czegoś potrzebne? Dobra, później się zobaczy. Teraz mi chodzi, żeby rozpalić pochodnie i dobrze było te drzwi zrobić do domu. Okej, okej. Mm. Nie ma drzewa. Trzeba ściąć drzewo. Możemy zrobić teraz... Yy, nie możemy. Ale ja mam tutaj żwir. Jest. Jest krzemień, możemy zrobić. I chyba tym się podpala, tak? Tak. Super. Okej, mamy oświetlony dom. To już jest dobrze. Łóżko i drzwi. Nie wiem w ogóle, czemu nie mogę zrobić drzwi. Mogę zrobić drzwi. To trzeba... Dobra, topór padł. Okej, drzwi. Super. No, teraz jest dom wypasiony. Idziemy po owce teraz. No, teraz to jakoś wygląda. Super dom. Podoba mi się strasznie. Lecimy po owce. Owieczkę zatłuc. Tylko koniecznie z białej wełny. Może i jelenia? Co po drodze to... Ale jak on ucieka. Mam cię. Co to takiego? Nie wiem. Dinozaury się kąpią. Jest i nasza owca. Jest i nasza owca. Co jest? Co jest? Ale się wystraszyłem. O matko. Uuu, czemu z owcy? Czemu z owcy się zrobiła jakaś śmierć? O, ale się wystraszyłem, naprawdę.
Okej. Łóżko, łóżko robimy. Trzeba... Dobra. Jest wełna. I jest łóżko. Mamy łóżko. Okej. Tylko w nocy możemy spać. Dobrze by było się przespać, żeby nas tu odradzało. Bo chyba jak dobrze mi się wydaje, to jak użyjesz łóżka, to wtedy cię będzie respić tam, gdzie ostatni raz się przespałeś. To już wtedy nawet jakbym zginęli, to by było dobrze, bo bym byli w domu. Na dzisiaj to by było na tyle. Zrealizowaliśmy cele. Łóżko jest. Drzwi są. A tu czemu dziura taka jest? Dobra, niech będzie to, niech będzie. Mieliśmy iść do tego statku pirackiego, ale to może w następnym odcinku. To ja się z wami żegnam. Elo.